Pierwszego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku w Strzyżewicach koło Leszna powstał ośrodek lotniczy, który szybko stał się polskim i światowym centrum wyczynowego sportu szybowcowego. Z tego miejsca bito wiele rekordów długości przelotów, szkolono kadry instruktorskie i dziesiątki pilotów, którzy reprezentowali Polskę na zawodach krajowych i międzynarodowych. Dzięki organizowanym tu mistrzostwom świata obiekt był systematycznie rozbudowywany. Na lotnisku powstał internat, sala gimnastyczna, odkryty basen, hangary z zapleczami technicznymi i wieża. Dziś lotnisko wykorzystywane jest przez wiele szkół lotniczych i prywatnych użytkowników do uprawiania niemal wszelkich dyscyplin sportu lotniczego i organizacji zawodów sportowych. Na lotnisku odbywa się również ruch małego lotnictwa w celach prywatnych i biznesowych. Szybowiec to taki niewielki statek powietrzny, który może unosić się godzinami w powietrzu, choć nie ma… No właśnie, pamiętasz czego? Sprawdź na zatorzaku i zapisz dziewiątą literę hasła. Gdy na ziemi gwar i wrzawa, w górze spokój na nas czeka. Pan kierowca w korku stoi, pilot w chmurach się uśmiecha. Tam szybowiec, tak jak Ikar, dumnie wielkie pręży skrzydła i jak ptak nad miastem krąży, chociaż wcale nie ma śmigła. Patrzy z góry i podziwia. Siedemdziesiąt lat już blisko swoje miasto słynne w świecie, jego szkołę i lotnisko.